Nekielski samorząd postanowił zostać zbiorowym bohaterem akcji Szlachetna Paczka. Pracownicy urzędu oraz jednostek podległych, a także radni i sołtysi, biorąc wzór z burmistrza, dołożyli się do wspólnej zbiórki, uzyskując ponad 1000 złotych. Zakupy za tę kwotę trafią do jednej potrzebującej rodziny.
Największą i najbardziej kosztowną częścią tego prezentu będzie po prostu lodówka. Rodzinie brakuje sprawnej lodówki, a pozostałe kwestie to środki czystości, środki żywności, a także jest tam w tej rodzinie jeden chłopczyk, oczywiście zabawki i jakieś ubrania.
Poza burmistrzem akcję mocno poparł przewodniczący Rady Miejskiej.
No, pomysł uważam za trafiony, idea wspaniała. No, dlaczego nie pomóc ludziom? Wiadomo, że nie zawsze z własnej winy ludzie nie mają na to, co powinni mieć. Dlatego apelowałem do radnych i do sołtysów, aby się dorzucili.
Część szlachetnej nekielskiej paczki główni koordynatorzy kupowali sami, według szczegółowej listy. To już druga taka inicjatywa nekielskiego samorządu i z pewnością nie ostatnia, bo potrzebujących rodzin w gminie nie brakuje.
Są potrzeby i duże, i mniejsze. Z dużych potrzeb to się pojawiają takie sprzęty AGD dosyć kosztowne, jak pralki, lodówki bądź kuchenki gazowe. Mniejsze potrzeby to równie kosztowne dla niektórych to odzież, no i żywność. Bez żywności raczej się żyć nie da.
Również artykuły chemiczne, tak? Często też dla nas banalne jest rzeczą koc czy kołdra, a naprawdę w wielu rodzinach jest problem występujący, że nie ma koca, dzieci nie mają prześcieradła, nie mają porządnej poduszki, na której mogłyby się wyspać, czy lampki do odrabiania lekcji.
A jak adresaci akcji reagują na widok darów?
Na początku jest zdziwienie, później są łzy, jest radość, jest tak ogromna euforia i wiara w to, że ktoś w nich uwierzył, że przychodzimy do nich i dziecko, które otrzymuje szczoteczkę do zębów, cieszy się tak bardzo, jak gdyby dostało kilogram cukierków. Także naprawdę w zeszłym roku widziałam łzy w oczach dorosłych osób i zapamiętałam ten obraz. Myślę, że wiem na pewno, że to jest potrzebne i że warto coś takiego robić.
Choć idea szlachetnej paczki nie wszystkich porywa, to trudno zaprzeczyć, że konkretna i mądrze kierowana pomoc jest najlepszym sposobem na pomaganie.